Witajcie przyjaciele, tu Raimond, jak zawsze z Litwy, ze swojej działki permakulturowej. Jak zawsze próbuję odpowiedzieć na pytanie, po co żyć źle, jeżeli można żyć dobrze. I na początku chciałbym podziękować wszystkim, kto nas wspiera. Duchowo, fizycznie, finansowo. I przypomnieć wam, że jeżeli chcecie nas wesprzeć, to możecie to zrobić na Patreon, a linki są poniżej w opisie. Także chcę podziękować Pawłowi, to jest mój kolega, który zrobił dla nas intro dla naszego filmiku. Paweł tylko rozpoczyna swoją karierę w tym kierunku, swoją drogę, ale mi się zdaje, że udało się całkiem nieźle. Także dziękuję, jak widzisz to, Pawle, dzięki. A dzisiaj chciałbym opowiedzieć o pojemniku dla gotowania herbatki kompostowej. I tu są para ważnych momentów. Jest to w ogóle prosta rzecz. Prosta, ale jest para takich warunków, które musimy spełnić, żeby wszystko działało. To po pierwsze jest sam pojemnik. Pojemnik ma spełniać dwa warunki. Pierwsze to mieć gładką, równą powierzchnię, taką, za którą nie będą mogli i nie będą mieli za co zaczepić się bakterie, grzyby i różne mikroorganizmy. W sumie to bakterie. Ma być bardzo gładka ta powierzchnia tej beczki czy tego pojemnika. Drugi warunek jest taki, że ma się lekko, ma być możliwość lekko to umyć. Najlepiej z tą taką zmywarką pod wielkim ciśnieniem, żeby wszędzie mogliśmy dotarć, do każdego miejsca tego, ponieważ każdy, jeżeli coś tam zostaje, to zasycha i na następny raz mamy miejsce znów dla bakterii, gdzie się przyczepić i rozmnażać się już nie w taki sposób, jaki potrzebujemy, co pogorszy jakość naszej herbatki, a tego w ogóle nie chcemy. To tyle. Pojemnik podbieramy jeszcze, uwzględniając to, jaką powierzchnię potrzebujemy opryskiwać. Ja na przykład korzystam z beczki takiej 60-litrowej, niebieska taka w każdym państwie chyba jest, standardowa i całkiem nieźle mi się sprawdza na mój lasosad, tego wystarcza w pełni. Ktoś korzysta z IBC konteneru, który jest 1000 litrów ma, ale to już więcej, kto ma ogromne pole i chce pole opryskać. Drugim ważnym elementem jest aerator. Aerator ma w sumie spełniać tylko jeden warunek. Jego przepuszczalność ma być nie mniejsza niż pojemność tej beczki. To znaczy, już tłumaczę. Jeżeli beczkę mam 60 litrów, to aerator ma przepuścić przez siebie minimum 60 litrów powietrza na minutę. Dziękuję. I ja mam taki aerator po prostu z Chin. Widzicie? Taki zwykły z Chin aerator chyba kosztował coś 30 euro. Nie wiem, tu chyba nawet coś można wyczytać. Tak? Kupiłem sobie taki. Jest napisane, że jego przepuszczalność jest 70 litrów na minutę. A, przepraszam.
I jest napisane, że jego przepuszczalność jest 70 litrów na minutę, czego w pełni wystarczy na moją beczkę, ale jednak do beczki wlewam gdzieś 40 litrów wody, ponieważ jak sprawdzałem pod mikroskopem, to gdy jest pełna beczka, coś tam nie gra, czegoś tam nie wystarcza, ponieważ, no może wiecie, Chiny tak czasami może nie do końca coś tam dobre, ale no w tym wypadku jak robię 40 litrów wody i aerator mam, który przypuszcza 70 litrów powietrza na minutę, wszystko działa super, fantastycznie. Jeszcze jednym ważnym elementem naszej konstrukcji jest rurka. Rurkę wybrałem taką, która może utrzymywać swój kształt i którą mogę zamieścić na dole tak, aby w tym miejscu można było ją zamocować i nie uniosłaby się do góry. Kiedyś skorzystałem z cegły, ale cegła właśnie ma powierzchnię dodatkową, za którą mogą zaczepić się bakterie, których nie chcemy, patogenne bakterie, i się tam rozmnażać, a tego w ogóle nie chcemy i to jest niemożliwe. Także rurka zamieszcza się u dołu z tego powodu, żeby woda cyrkulowała. Gdy będziemy podawać powietrze, woda będzie cyrkulować i bardzo ważne tak, żeby cyrkulowała, żeby nigdzie nie mogła spowolnić, żeby cała beczka tak wrzała, żeby to jak gotowała się. Właśnie dlatego nazywamy czasem ją herbatką kompostową. Ma się gotować jakby. Może nie tak, żeby we wszystkie strony to woda chlupała, ale bardzo mocno, bardzo mocno. Jeszcze jedna przyczyna, dlaczego umieszczamy ją do dołu, na samy dół, dlatego, że jak powiesimy swój woreczek z kompostem, żeby ta woda i to powietrze oderwały nasze bakterie, grzyby i inne mikroorganizmy od tych powierzchni, za które się przyczepiły. I dostarczyły je tam, gdzie będą się rozmnażać. To jest do powierzchni też, gdzie będzie im pokarmu i tlenu wystarczająco i gdzie będą mogły robić to, czego od nich chcemy. No co, idziemy robić dziurki. Czwartym elementem ważnym jest torebka, do której będziemy zakładać nasz zaszczep wszystkich naszych mikroorganizmów. I torebka też. Żadnych cudów, tylko ma być spełniony jeden warunek. Oczko torebki nie może być mniejsze niż 400 mikronów. Taką torebkę widziałem, że można kupić w Stanach, można kupić w Anglii, widziałem, można kupić. Nie znalazłem tego ani w Polsce, ani na Litwie, tylko w Chinach sam materiał znalazłem i przysłałem sobie. To jest, wiesz, będziecie musieli sami coś tam zrobić sobie, a jak nie, to poszukać po prostu, napisać 400 mikronów Bag, a jak po angielsku to nawet Compost Tea Brewing Bag, 400 mikronów. I wszystko. I znajdziecie na pewno i kupicie to sobie i tyle. To chyba wszystko, co chciałem wam powiedzieć. Co najważniejsze rzeczy, co trzeba wiedzieć o tym, o przyszykowaniu naszego pojemnika do gotowania herbatki kompostowej. A was zapraszam do subskrybowania mojego kanału, a jak dowiedzieliście się czegoś nowego, czy po prostu dobrze spędziliście czas, to subskrybujcie, lajkujcie, paluszki do góry, komentujcie, dzielcie się. To pomoże dotrzeć jak to można większej ilości ludzi, a dla mnie będzie to większą motywacją sprawi, żeby nagrać jeszcze jeden filmik dla was. Trzymajcie się, przyjaciele, do zobaczenia.